Co jest nowym systemem medycznym, który może konkurować z ludzkim?
Dyskietki komputerowe, one wciąż żyją.
Co jest cenniejsze, zdjęcie wywołane przez sztuczną inteligencję czy zrobione przez człowieka?
Pamiętacie tajemnicze monolity od Kubricka? One pojawiły się w kilku miejscach na świecie.
Norweska minister wywołała duże kontrowersje wśród społeczeństwa.
W Sierra Leone nie będzie można wziąć ślubu z dzieckiem.
Ja nazywam się Iga Twarowska
Ja nazywam się Piotr Nowak.
i zapraszamy na Międzynarodowy Przegląd Prasy. No i co tam u ciebie słychać, Piotrek? <laughs>
Dziękuję, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Czy coś ciekawego się w minionym tygodniu u ciebie wydarzyło?
Tak, mój pies zrobił kupę w mieszkaniu. I to, i to dwukrotnie, wiesz.
Okej. Ojej.
I dodatkowo mam małe mieszkanie, więc w zasadzie całe było spowite tym zapachem. Wiesz co, wchodzę do mieszkania i widzę jego wzrok.
Opowiedz mi o tym.
To był... Nie wiem, czy kojarzycie, jak macie psa, na pewno kojarzycie to wspomnienie, to wspomnienie, to wspomnienie spojrzenia, spojrzenie winowajcy. Piesek, kiedy... No tak mniej więcej.
Mhm. <laughs>
Tak, najpierw napotkałem spojrzenie mojego psa Romana, dopiero później kupę, która była w mieszkaniu, jeszcze w międzyczasie zapach, ale było mu bardzo przykro, było mu głupio, musiałem go pocieszać, bo autentycznie był załamany tym, bo on jednak jest, no nie powiem, że jest do porządku, bo na przykład też jest zmartwiony, kiedy sprzątam, jest wręcz załamany, kiedy odkurzam mieszkanie, więc raczej Roman lubi syf, ale też nie, nie posuwa się tak daleko, żeby zrobić kupy w mieszkaniu, więc on tą granicę przekroczył i był załamany.
Okej. Rozumiem, bo to pierwszego lipca było, z tego co pamiętam, nie, w weekend to było, tak?
Tak.
A pierwszego lipca mieliśmy Dzień Psa i Piotr miał zamiar wystąpić w, tak, w porannym przeglądzie prasy z pieskiem, no ale niestety Roman zachorował.
Niestety. Na samo, to jest tak jak na same święta się rozchorować.
A, o Jezu, tak.
To jest...
A a propos Międzynarodowych Dni, to czy ty wiesz, jaki dzisiaj jest dzień? Czego dzisiaj jest dzień?
Wiem, ale nie wiem, czy powinniśmy o tym rozmawiać. Dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Łapania za biust.
Tak, nie radzimy, żeby komukolwiek robić taki żart, ale chyba tak.
Chyba że to własny biust. Albo bliskie osoby, to chyba też.
Ale w, w, w temacie biustu pozostajemy, ponieważ, tak jak powiedziałam, premier, minister Norwegii wyrządziła ostatnio coś, co wzbudziło dosyć spore kontrowersje pośród społeczeństwa, mianowicie jest ona bardzo pro, ku społeczeństwu L G B T i została za to ostatnio nagrodzona. I w momencie, kiedy odbierała nagrodę, postanowiła, że po prostu pokaże swój biust wszystkim, którzy znajdują się dookoła niej, tak samo do telewizji. Odważny to był gest i z jednej strony fajnie, że utożsamia się ze społeczeństwem L G B T, to znaczy, że jest odważna i nie wstydzi się swojego ciała, e, i nie wstydzi się w ogóle siebie. Ale z drugiej strony zastanawiam się, czy będąc na em, tak wysokim stanowisku politycznym, czy powinno się w ogóle takie rzeczy em, robić.
To jest właśnie, myślę, kluczowe pytanie, wiesz, bo nie jest raczej szokujące, że jakaś kobieta pokazała biust, nie? Bo chyba ta, ta dyskusja, czy kobiety mają prawo pokazywać piersi w miejscu publicznym, na przykład na plaży, to już się przetoczyła przez Europę dawno, dawno temu, nie?
P-
I w wielu krajach, na przykład w Berlinie kilka lat temu wprowadzono, czy pozwolono kobietom, żeby też pokazywać biust między innymi właśnie na plażach publicznych, nie? I myślę, że to jest okej w ramach pewnego takiego równouprawnienia, jeśli mają ochotę, spoko, nie? Natomiast jak powinniśmy traktować zachowanie takiej osoby, która jest, sprawuje funkcję publiczną w państwie? Czy to przystoi?
tak, mi
Mi się wydaje, że to zależy od kultury politycznej danego kraju, a Norwegowie powiedzieli okej, nie? Tam nie było żadnych...
no właśnie różnie to odebrali, no bo mi się wydaje, że ona ch- robiąc to chciała może pokazać, że jest autentyczna, a mi się wydaje, że jeżeli ktoś jest autentyczny, to od razu dużo zyskuje, tak? Takich ludzi najlepiej się słucha, przynajmniej mi. E, No a politycy im bardziej autentyczni, tym lepsi z jednej strony, no ale umówmy się, że tą autentyczność można pokazać na różne sposoby, może niekoniecznie akurat robiąc coś takiego, więc...
I mi się wydaje, że też cienka jest granica pomiędzy autentycznością a byciem niepoważnym, a błaznowaniem.
Mhm.
Pytanie, czy ta granica została przekroczona? Nie wiem, ja się nie podejmę odpowiedzi na to pytanie, ale wiem, że przełożony tej ministry, premier Norwegii powiedział, że jak dla niego to jest okej. I zobacz, i to jest też fajne zarządzanie kontrowersją, nie?
Aha.
Zamiast wdawać się w jakieś dyskuty, organizować konferencję prasową, sąd partyjny, jak ostatnio nad jedną posłanką w Polsce, to po prostu mówią, dla mnie to jest okej. I tyle, nie?
Tak, i koniec.
Ucinasz temat, w ogóle wiesz, nie dajesz dodatkowych argumentów prasie do tego, żeby mogli cię cytować, napędzać, interpretować twoje wypowiedzi, okej. Albo powiedzieć, ja się z tym nie zgadzam, też tak bym mógł powiedzieć, nie? Że ja bym tego nie zrobił. I też to by była wypowiedź, myślę, która by nie eskalowała całej sytuacji. E...
Także y, takie wiadomości przedstawia nam portal Nettavisen.
Mhm. Dyskietki. Niektórzy z was, znaczy inaczej, jeżeli pamiętacie dyskietki w użytku, to na pewno macie więcej niż trzydzieści lat. Chyba że pracujecie w liniach lotniczych, w przemyśle wykorzystującym obrabiarki, albo w innych działach przemysłu, takich jak studia nagraniowe w stylu retro, czy archiwizacja i migracja danych, bo tylko w takich właśnie gałęziach życia społecznego i gospodarczego się wykorzystuje jeszcze dyskietki. Natomiast są też ludzie i o jednym z nich pisze brytyjski portal B B C.
którzy cały czas jeszcze hobbystycznie jarają się dyskietkami. Jest to norweski D J Espen Kraft, który na dyskietkach nagrywa swoje utwory muzyczne. Ma ich kilkaset, są one kolorowe, piękne i no w ten sposób właśnie realizuje swoją pasję muzyczną. Ale najciekawsze to jest z tymi liniami lotniczymi, że oprogramowanie do Boeinga siedem cztery siedem jest właśnie aktualizowane dyskietkami. Także one cały czas są w użyciu. Iga, czy ty pamiętasz jakąś dyskietkę?
E, Jezus Maria.
Jest, urodziłaś się w roku dwutysięcznym, prawda?
V... Nie, nie. Y... Tak, e, znaczy jeżeli chodzi o takie rzeczy, to jedyne, co mi przychodzi do głowy, to V H S-y, na których miałam nagrane wszystkie odcinki Misia Uszatka i rodzice <laughs> co wieczór mi puszczali, więc e, no to, to tylko te V H S-y, tak.
A widziałaś fizycznie dyskietkę na oczy?
Widziałam fizycznie, tak.
Widziałaś, okej.
<laughs> Nie używałam, ale e, tak, widziałam. A propos dyskietek, to Japończycy się wycofali, bo do pierwszego lipca do tej pory y, wszyscy Japończycy, jeżeli chodzi o przekazywanie dokumentów do y, rządowi, to robili to właśnie na dyskietkach i od pięciu dni y, już to nie obowiązuje, więc niektórzy widzą w dyskietkach potencjał, a niektórzy z nich rezygnują.
Ciekawe.
Dziwne, bo Japonia jest tak dobrze rozwiniętym krajem, no i do tej pory, że oni funkcjonowali na tych dyskietkach, zastanawiam się, co musiało się zmienić, że, że zrezygnowali, bo to już się nie zagłębiałam.
Uh-huh. Znaczy wiesz, na pewno dyskietki i generalnie taki analogowy sposób przechowywania danych charakteryzuje wysoki stopień odporności na cyberataki. Nie? Bo jednak
A, to swoją drogą. A to może to. To może dlatego.
być może tak, być może tak, że wysoki stopień bezpieczeństwa danych, ale no w tej chwili to już tylko, a i jeszcze całkiem niedawno cały amerykański system nuklearny był obsługiwany przez dyskietki. Całkiem niedawno nastąpiła jego digitalizacja.
A to jest jakie?
B B C, mówię.
A, B B C, okej. Okay. To pozostając w tematach technologii i o cyberbezpieczeństwie też pisze Scientific American, ale zanim do sedna, to powiem o konkursie, który był zorganizowany około półtora roku na zdjęcie, które, na najładniejsze zdjęcie zrobione przez człowieka. W dużym skrócie okazało się, że konkurs wygrał artysta, który stworzył zdjęcie wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Dzięki temu powstało takie pojęcie jak promptografia, czyli coś, co określa tylko zdjęcie wygenerowane przez sztuczną inteligencję. I ono jest połączeniem wszystkiego, rysunku, obrazu, właśnie zdjęcia. Ale przede wszystkim to właśnie, że to zdjęcie wygrało ten konkurs, to wzbudziło taką dyskusję na temat tego, że ludzie powinni więcej zainwestować w środki rozróżniania zdjęć zrobionych przez sztuczną inteligencję, a zdjęć zrobionych przez człowieka, no bo jednak No to nie jest bezpieczne do końca. Nie wiadomo, jak można wykorzystać takie zdjęcie, wykorzystać czyjś wizerunek w tak naprawdę dowolny sposób. To jest właśnie w kwestii tych cyberataków, <laughs> ale paradoksalnie ostatnio, bo to jest news z tego tygodnia jeszcze, odbył się ponownie konkurs, gdzie natomiast zdjęcia, najładniejsze zdjęcie wygenerowane przez sztuczną inteligencję, które wygrało prawdziwe zdjęcie, więc totalny, totalny obrót zdarzeń. Zdjęcie przedstawiało flaminga. Czy my mamy to zdjęcie może? O.
O, to jest flaming?
I tak, to jest flaming zwinięty w kuleczkę.
O, o.
No tutaj artysta został zdyskwalifikowany i nie miał dużo do gadania.
Wygląda troszeczkę jak liczi, ale,
Troszeczkę tak.
ale tak naprawdę się flamingi zwijają w kuleczki.
No tak, tak.
Proszę, coś niesamowitego, co za zwinne zwierzątko. A wiesz, że ja kiedyś wygrałem konkurs fotograficzny. E, zrobiłem fotę na Cyprze, w Nikozji, stolicy tego kraju, w strefie niczyjej pomiędzy stroną turecką a grecką. Jeśli nasz operator Piotr ma dostęp do swojego maila, może teraz ściągnąć to zdjęcie, bo przed chwilą e, mu wysłałem. Jeśli nie, to trudno. Ale wiesz, a propos tego, co powiedziałaś, to trochę przykre, że sztuczna inteligencja może generować zdjęcia na podstawie innych zdjęć, które zrobili ludzie. I mi się wydaje, że to prędzej czy później zabije fotografię, która była jedną z najcudowniejszych sztuk dwudziestego i dziewiętnastego również wieku i dwudziestego pierwszego.
Mhm.
A tak to po prostu wystarczy mieć wytresowany algorytm, który będzie zasysał, czyli czytaj, kradł zdjęcia, które zrobili ludzie i na tej podstawie tworzył.
Mhm. Kradu, tak.
A tak to wiesz, trzeba się przyczaić, trzeba mieć odpowiedni sprzęt, odpowiednie oko, wyczucie momentu. No, o, to jest zdjęcie, które ja zrobiłem na Cyprze w dwa tysiące trzynastym roku, chyba drugiego stycznia i zauważ, że tam są, tam jest napis no Greek, no Turkish, no, no Cypriots, no nations, czyli takie o wymiarze anarchistycznym, interna-, internacjonalistycznym, bo wiesz, tam się Grecy z Turkami się zabijali jeszcze w latach siedemdziesiątych, nie?
Proszę, proszę, proszę. I te psy jeszcze, tak, które chyba się bawią, ale tak, e, okej.
I te psy, tak, no. One się bawiły, one się bawiły, tak, tak, pamiętam. Ja, ja to zrobiłem jeszcze takim starym aparatem cyfrowym. I zobacz, jakby mi na przykład sztuczna inteligencja coś takiego ukradła i zrobiła coś swojego podobnego, to czułbym się co najmniej zażenowany, a to tak naprawdę okradziony.
No natura, tak. Właśnie autor tego zdjęcia e, flaminga chciał podkreślić to, że natura ma dalej dużo do zaoferowania i żebyśmy nie ograniczali się tylko do tego szybkiego generowania zdjęć przez sztuczną inteligencję. No.
To prawda. Sierra Leone to takie afrykańskie państwo znajdujące się w zachodniej Afryce. Tam też niedaleko jest Kamerun, Gabon, Senegal, tak możecie sobie to skojarzyć. Bardzo biedne państwo, gdzie jeszcze dziesięć lat temu ludzie się tam rżnęli maczetami, była wojna. Ale państwo, które też próbuje się reformować, próbuje niwelować skutki pewnych zwyczajów, które są, nie przystają już do obecnych czasów. Jednym z takich zwyczajów są małżeństwa z dzie- dzieci, że dorosły człowiek poślubia dziecko. osiemset tysięcy młodocianych dzieci jest, młodocianych małżonków jest w tym kraju.
No i właśnie pierwsza dama tego kraju, Fatima Bio, była jedną z kluczowych osób, które wpłynęły na to, żeby zakazać ustawą te, takich, takiego procederu. Co o tym myślisz, kiedy
A, okej, zostało zakazane.
zakazane? Tak, zbanowali to.
Ja myślałam, że oni... Okej, okej. E, No myślę, że dobrze, dlatego że jakby po, poniżej osiemnastego, no może nie poniżej osiemnastego roku życia, ale to jest zbyt młody wiek na to, żeby wchodzić kim, z kimkolwiek w takie świadome małżeństwo, więc ja uważam, że no im starszy jesteś, tym lepiej dla ciebie i fajnie, że bardzo dobrze, że, że teraz nie jest to tak po prostu dozwolone, tak? Tylko trzeba przekroczyć ten, tą granicę wieku.
W naszej kulturze to jest oczywiste, nie? Że w tym wieku się bawisz, zakochujesz, randkujesz, raz ten chłopak, raz tamten, nie? To taki naturalny, naturalny proces dorastania, uczenia się relacji.
Tak. Tym bardziej, że, że tam no pewnie jest też duży nacisk ze strony rodzicy, to, rodzi, rodziny, to nie jest do końca tylko i wyłącznie twoja decyzja, mm. tylko jest kilkanaście osób, które po prostu wywołują na tobie presję, tak, więc nawet...
Bo to jest też dla nich szansa na przeżycie, wiesz, kraju, gdzie jest ogromna bieda i się trafi możliwość awansu społecznego przez małżeństwo dziecka, no to jest tak wykorzystywane.
Mhm.
Był taki przypadek chyba najgłośniejszy ostatnich lat piłkarza Sadio Mane z Senegalu, który poznał swoją żonę w roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy ona miała lat szesnaście. To jeszcze nie jakoś bardzo mało, mało, bo była już w wieku dopuszczalnym, jeśli chodzi tam o obcowanie seksualne chociażby, ale też no, cały czas jednak była no, w wieku młodzieżowym takim, a nie dorosłym.
Mhm.
Poślubił ją, kiedy ona miała osiemnaście i później ona jeszcze poszła do szkoły, nie? Czyli on tam grał w piłkę na europejskich salonach, a ona chodziła w Senegalu do szkoły. No i wiesz, z jednej strony no na pewno ze wszystkich opcji, jakie ona miała w życiu, na pewno nie było drugiej takiej opcji, żeby taki poziom życia mogła mieć, żeby właściwie no, żadne problemy materialne jej nie dotyczyły, nie? Z drugiej jest to też zabicie pewnej niewinności, możliwości wyboru partnera w życiu, nie? Taki dramat.
Znaczy to tak i te, to, że jakby miała, że tej, jak to powiedziałeś, czekaj, że tych rzeczy materialnych jej nie brakowało, to, to, to nie jest najważniejsze. Czy to w ogóle dla mnie nie jest ważne w momencie, kiedy tak naprawdę jesteś tak młody i wychodzisz za no, osobę, która jest majętna, to jesteś bardzo, bardzo mocno od niej uzależniony. No i jeszcze właśnie presja ze strony rodziny. No ciężko jest później z czegoś takiego wyjść.
No wiem, ale z drugiej strony jak w dzieciństwie nie masz w domu toalety i jesz maniok z fasolą na obiad e, przez cały tydzień, no to jednak wiesz, możliwość e, przejścia do stanu, kiedy masz wszystko, tylko za cenę, tylko za cenę wolności na poziomie wyboru partnera, szczególnie jak oni wzięli rozwód, przecież ona by dostała potężne odszkodowanie.
Coś z... tak, coś za coś. Znaczy to wszystko, właśnie to wszystko zależy, no właśnie, okej.
Nie jest na niego skazana całe życie.
No to zależy, czy umówiliby się też, że on przelewa jej pieniądze, ona by założyła sobie jakieś konto oszczędnościowe i tak wiesz, skrupulatnie gromadziła te pieniądze, czy by wszystko wydawało.
No. O.
No to jest absolutnie kwestia indywidualna i e, do przegadania.
A jakby tobie szejk zaproponował małżeństwo?
Nie.
Nie?
<laughs> <laughs> Nie. Eee...
Szejkowie, nie macie co pisać.
Nie. Powiedz mi, czy ty wiesz, jakie zwierzę potrafi podnieść ciężar pięćdziesięciokrotnie cięższy niż ono samo?
Mój pies potrafi podnieść ciężar swojego ciała, ale żeby pięćdziesięciokrotnie rany, czyli to tak jakby mój pies podniósł no, samochód osobowy.
Mhm. Tak. No.
Chyba tak, tak.
Ale to nie chodzi o Romana.
Tak.
Dobrze, Piotrek, widzę, że ta zagadka jest dla ciebie za trudna. Chodzi o mrówki.
Mrówki.
<laughs> Tak, zostało ostatnio, y, o tym pisze National Geographic, że y, mrówki potrafią decydować o tym, czy powinny amputować drugiej mrówce nogę, kiedy wda się do niej infekcja i e, robią to w dwóch miejscach. Robią to albo na udzie, albo na łydce i jeżeli zrobią to na udzie, a w ogóle amputowanie nogi przez jedną mrówkę drugiej zajmuje im aż czterdzieści minut, więc to jest kupa czasu. No ale czego się nie robi dla drugiej mróweczki?
Skąd ty to wszystko wiesz?
Z National Geographic.
<laughs> Swoją drogą, zanim to skomentuję, zwróćcie uwagę, że Iga jest dzisiaj w przebraniu.
<laughs> I
Otóż przebrała się za mrówkę faraona.
<laughs> Mr-
Sweter koloru mrówki faraona. Nie wiem, czy pamiętacie mrówki faraona. To był taki barszcz Sosnowskiego lat dziewięćdziesiątych. Wszyscy się bali mrówek faraona, że o, nie wprowadzamy się do tego mieszkania, bo dwa piętra niżej były widziane mrówki faraona. One właśnie były takie pomarańczowo-czerwone. I one generalnie nie gryzły, tylko łaziły, nie? No, i przez ten kolor były właśnie nazywane od mrówek z Egiptu.
Mrówki e, faraona, okej, mogą być denerwujące, ale dla mnie jeszcze bardziej fascynujące są muchy, które e, kiedy jestem na Podlasiu u mojej babci, to potrafią trzy po niej chodzić i ona tego w ogóle nie czuje. Dla mnie to jest najgorsze uczucie. Tak samo mrówki, kiedy ja leżę sobie na hamaczku, czytam książkę i czuję, że po prostu coś mnie cały czas obłazi. No nie, mimo że są inteligentne i potrafią amputować sobie nogi nawzajem, to nie znoszę mrówek.
Jeśli chodzi o muchy, ja mam wujka w Poznaniu, który uwielbia, jak chodzą po nim muchy, szczególnie latem, bo go kiciają. I kiedyś, kiedy byłem mały, chciałem przepędzić te mrówki, to był na mnie zły, że przepędziłem, on lubi, jak po nim chodzą.
Ojej. <laughs> Kiciają. O nie, nie.
E, także no, nie każdy ma trudną relację z muchami. Jeśli chodzi o te e, mrówki zaś, to ja się zastanawiam, one podejmują decyzję w ramach jakiegoś spotkania wspólnoty, tak? Czy amput- amputujemy?
Yy, nie, to jest indywidualne, to jest, wiesz, to nie ma czasu, to jest reakcja od razu. One cię szybciutko diagnozują, w ogóle mają takie gruczoły, które znieczulają rany.
Ale jak, jakie one? Jakaś jedna konkretna mrówka, czy zgromadzenie grum?
Jedna konkretna, nie no gdzie, no one tam, wiesz, nie mają czasu, są za bardzo zapracowane, ale jest...
Czyli jest... Halo, halo, czy jest tu medyk, tak?
Tak, i nie no, myślę, że ta, szczerze mówiąc, nie wiem dokładnie jak to działa, ale myślę, że robi ta, która jest najbliżej niej.
E, co, diagnozuje ranę, sprawdza, czy zainfekowana, czyści ją jeszcze, no i wtedy albo odgryza tą nogę, albo, y, albo, znaczy tak, odgryza nogę, ale zależy na której wysokości. O, czy przy udku, czy przy łydce. <laughs> Jak przy udku, to jest dziewięćdziesiąt procent szans, że przeżyją.
Okej. I co później taka mrówka dostaje rentę, do, dodatek do bycia, bycia mrówką, czy ma krótszy dzień pracy?
E, <laughs> Nie, myślę, że tylko buziaka w czoło i naklejkę zdrowego pacjenta.
Swoją drogą ciekawe, ile godzin śpią mrówki na dobę, nie? Bo one cały czas tak chodzą, robią swoje.
Swoją drogą to tak, ciekawe.
Czy mają prawo do urlopu? W, w czasy pod gruszą?
No już wiesz. <laughs> Tak, nie, to decyzja królowej, no. Także y, mrówki mają system medycyny, z którym y, ludzie mogą konkurować.
O,
O.
o kurczę, to tak jak na froncie, prawda? Jak żołnierz jest ranny, to obok jest medyk i od razu mu coś wstrzykuje i może amputować też.
No są w gotowości cały czas.
Życie mrówki to jest ciągłe bycie na froncie.
Tak, ciężka sprawa.
E, tajemnicze monolity pojawiły się w kilku miejscach na Ziemi. Najpierw pierwszy był w Teksasie, kolejny w Nevadzie, e, później pojawił się jeden z nich w Rumunii. Skoro coś jest w U S A, później się pojawia w Rumunii, to coś tu musi być na rzeczy. Takie monolity, one były znane również z filmu Odyseja Kosmiczna z lat sześćdziesiątych Stanleya Kubricka. I wtedy te monolity były czymś takim pierwotnym dla nas, ludzkości, bo tam była ukazana scena, jak pojawienie się monolitu sprawiło, że walczące ze sobą małpy, jedno sta-, jeden przedstawiciel stada wstał, wyprostował się i chwycił za przedmiot, czyli małpa stała się wyprostowaną małpą dwunożną, a do tego nauczyła się posługiwać narzędziami. Niejako tak reżyser ukazał powstanie ludzkości, prawda, za pomocą jakiejś zewnętrznej, technologicznej ingerencji tajemniczej.
Mhm.
No dobrze, ale skąd wzięły się te monolity w Nevadzie, w Rumunii? W Nevadzie został usunięty przez policję swoją drogą i między innymi w Denver w, Ko- w Colorado. Jak myślisz, skąd?
Y, no obcy, ale co?
Obcy. Nie no, właśnie nie, nie, nie ma hipotezy.
<laughs> Nie, ja absolutnie nie, nie.
Nie wiadomo, skąd się wzięły. Są to obiekty niewiadomego pochodzenia.
Nie wierzę w takie rzeczy. Wydaje mi się, że to jest jakiś zamysł e, artysty. E, no zobaczymy, ale to od którego roku to trwa? To już jakiś czas.
Od dwa tysiące dwudziestego, jak informuje, jak informuje portal Independent, gdzie mamy tutaj przedruk na Yahoo News, od dwa tysiące dwudziestego takie tajemnicze monolity się pojawiają.
Mhm.
Zawsze w takim troszeczkę odludziu, w miejscach nieoczywistych i też nie, nie wiadomo, jakie jest tego znaczenie. Ktoś tam mówił, że to może być akcja marketingowa, ale czy trwałaby cztery lata? Niektórzy mówią, że to właśnie jest jakieś dzieło zwolenników czy fanów Stanleya Kubricka, którzy chcą odtworzyć jego jego filmową interpretację takiego monolitu. No zobaczymy, czy na przykład za jakiś czas człowiek wejdzie na wyższy poziom, czy aktywują się jakieś obszary mózgu może u ludzi poprzez te, a może to są, ale może są to obcy, może masz rację, może twoje intuicyjne przypuszczenie jest trafne.
Mhm. Jezus Maria, okej, to ty widzę, że widzisz w tym głębszy sens, okej. Kosmici?
Kosmici.
Nie, no ja to tak mówię, że nie bardzo, ale pozdrawiam mojego tatę, który jest wielkim fanem e, życia po, po, tak, <laughs> życia pozaziemskiego.
Wszystkich kosmitów? Wszystkich. O.
E, no zobaczymy, no ja to bym chciała już wiedzieć. Mam nadzieję, że nie będzie nas trzymał ten kosmit albo artysta, artysta kosmit w napięciu zbyt długo.
Ładne są te monolity. A może taki w Polsce by ktoś postawił. Jeżeli słyszą nas obcy albo autorzy tej instalacji artystycznej, chcemy monolitu Bydgoszczy, tam gdzie ta rakieta ruska spadła wcześniej.
Poprosimy jeden w Bydgoszczy. <laughs>
A może to był nasz monolit? Monolit, na który my zasługujemy w naszym czasu.
Nie, ale widziałeś, to są takie eleganckie, jak lustro wyglądają, więc to, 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 to nie to, to nie to.
Aha. No tak, jak to monolit, to nie może być badziew sklejany z ekopłyty.
Ja nazywam się Iga Twarowska.
Ja nazywam się Piotr Nowak. Życzymy wam dobrego weekendu. Szukajcie monolitów.
Tak, Bydgoszcz.